A whole band of brothers.
Tak jest. To dla was, Polacy. Jebać Ukrainę i lewactwo. Lecimy z tym.
Konfederacja wchodzi ponownie do gry, to my, prawi Polacy. Dobro Polski i Polaków płynie w naszej biało-czerwonej krwi. Lewacy, wiecie, co to jest hymn Polski?
Mazurek Dąbrowskiego. Pozdrawiamy serdecznie. 11 października, oddaj na nas swój głos. Oddaj, oddaj, oddaj. Gdzie ogarniacie sprzedajna popisowska złość. Jebać PiS i PO. W mediach jedna i ta sama niesie w Polsce jedno zło. Tylko zło. Konfederacja wchodzi ponownie. Jebać lewaków.
Że Polska będzie Polską, nie żydowską. Polska będzie Polską, nie żydowską. Lewaki zmasakrowane.
Dajcie klona, proszę, kurwa, odpierdalaj co noc.
Nie dawajcie mu klona. Serio.
Klony i gibony, ona to uwielbia. Robi to dzień w dzień, ale nie jest pełnoletnia. 4, 2, 0, choć to nie 20 kwietnia.
3 dni bez ćpania, rozjebana bania. Już na dzisiaj koniec ćpania. Tak. Pamiętaj, Polaku drogi, nie zbaczaj nigdy z patriotycznej swej drogi.